W pierwszym nawiasie szukamy wspólnego mianownika. Będzie nim szóstka. To oznacza, że trójkę muszę pomnożyć przez 2, dwójkę przez 3, tutaj przez 2 i tutaj przez 3. Ok, teraz drugi nawias. Wspólnym mianownikiem będzie dwunastka. Tu mnożę przez 4, tu przez 3, tu przez 3, tu przez 4. Następnie wskakujemy do trzeciego nawiasu i teraz tak. 0,25 to jest 25 setnych, czyli inaczej 1 czwarta i to sobie tutaj od razu zapiszę. Odjąć 3 ósme, podzielić przez 625 tysięcznych. Ten ułamek można skrócić przez 125 i wówczas, dobrze mówię? I wówczas otrzymamy 5 ósmych. I tak tutaj zapiszemy. Teraz wracamy do pierwszego nawiasu. Odejmujemy ułamki, otrzymujemy minus 1 szóstą. Następnie w drugim nawiasie otrzymamy 5 dwunastych. Odjąć. I trzeci nawias, tutaj jeszcze tego nawiasu nie zlikwidujemy, bo trzeba te dwa ułamki z sobą wymnożyć. Zauważcie, że zastosowałem tutaj odwrotność tego ułamka, tak? Mnożę przez odwrotność. No i wracamy do początku. Tutaj też zastosuję mnożenie przez odwrotność, czyli pomnożymy przez 12 piątych, odjąć. W tym nawiasie mamy 1 czwartą, odjąć, ósemki skracam, zostają nam 3 piąte. Tutaj też sobie skrócę. Zostanie minus 2 piąte. Odjąć. No i tutaj w tym nawiasie musimy zastosować wspólny mianownik, a nie. Opuszczę ten nawias. Zobacz, co się stanie, jak go opuszczę ze znakiem minus. Na pewno liczby zmienią znaki na przeciwne, czyli otrzymamy minus 1 czwartą, dodać 3 piąte. Minus 2 piąte, dodać 3 piąte to jest 1 piąta i od tego odejmujemy 1 czwartą. No tutaj będzie nam potrzebny wspólny mianownik. To będzie liczba 20.
To oznacza, że piątkę rozszerzam przez 4, czwórkę przez 5, jedynkę przez 5 i jedynkę przez 4. 4 odjąć 5 mamy w liczniku. To jest minus 1 podzielić przez 20, czyli minus 1 dwudziesta.